Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza. A w tym wydaniu trendy w nowoczesnej opiece okołoporodowej oraz nowa szkoła rodzenia na mapie mazowieckich szpitali, tym razem w Radomiu. Aż 324 miliony złotych unijnego wsparcia dla mazowieckiej wsi. Szpital Czerniakowski zostanie rozbudowany. Mazowsze nieustannie podnosi standardy opieki okołoporodowej. W Mazowieckim Szpitalu Specjalistycznym w Radomiu otwarta została szkoła rodzenia. W połowie września odbyła się także konferencja pod tytułem Opieka okołoporodowa XXI wieku – Wyzwania i możliwości. Dzięki takim inicjatywom kobiety w regionie mogą liczyć na nowoczesną i kompleksową opiekę przed, w trakcie oraz po porodzie.
Na Mazowszu w ubiegłym roku urodziło się niemal 45 tysięcy dzieci. Mimo że liczba urodzeń spada, to potrzeby związane z dostępem do wiedzy okołoporodowej rosną. Szkoła rodzenia to miejsce, gdzie przyszli rodzice mogą dowiedzieć się, jak przygotować się do porodu i opiekować się noworodkiem w pierwszych tygodniach życia. Zajęcia obejmują również ćwiczenia z fizjoterapeutą.
Tworząc tą szkołę rodzenia, wyszliśmy naprzeciwko potrzebom radomianek i mieszkanek gmin regionu radomskiego. Dostawaliśmy takie sygnały, że jak najbardziej taka szkoła rodzenia jest potrzebna, tym bardziej, że dużo pacjentek przychodzi do naszego szpitala.
Ta szkoła rodzenia jest z pewnością ważnym elementem dla wszystkich oczekujących potomstwa.
W zajęciach mogą uczestniczyć kobiety od 26 tygodnia ciąży i ich bliscy. Specjalne pomieszczenie wyposażono w wygodne kanapy, krzesła, worki sako z podnóżkami, lalki i wanienki z akcesoriami do zajęć praktycznych oraz sprzęt do ćwiczeń z fizjoterapeutami.
Jest to moja pierwsza ciąża, wyczekana, wymarzona, upragniona. Stąd chciałabym się przygotować na tą rolę jak najlepiej. Chciałabym być świadomą mamą, chciałabym wiedzieć, jak się opiekować moim maluszkiem. Na pewno chciałabym wiedzieć na temat pielęgnacji dziecka, opieki, jakichś takich rzeczy, których ciężko wyczytać w internecie.
Odpowiednia opieka okołoporodowa to nie tylko nowoczesne placówki i wykwalifikowani specjaliści, ale także regularny dostęp do aktualnej wiedzy. Zorganizowana we wrześniu przez samorząd województwa konferencja o wyzwaniach i możliwościach dotyczących opieki okołoporodowej zgromadziła wielu specjalistów, w tym położne, lekarzy, fizjoterapeutów oraz rodziców i osoby zainteresowane tą tematyką. Była to doskonała okazja do wymiany wiedzy, doświadczeń oraz omówienia aktualnych wyzwań i strategii, jakie stawia współczesne położnictwo.
Ten czas oczekiwania na potomstwo, ale też czas już samego porodu, po porodzie, to czas spełniania marzeń, ale także czas wielu problemów. Dlatego samorząd województwa, realizując program polityki zdrowotnej, wychodzi naprzeciw rodzicom, matkom, Tak, żeby wszystkie te problemy niwelować, żeby wesprzeć młodą matkę.
Na Mazowszu mamy to szczęście, że dostęp do opieki okołoporodowej jest na naprawdę wysokim poziomie i cały czas jakość opieki się powiększa. To, co jest kluczowe, to fakt, że mamy największą dostępność do znieczulenia okołoporodowego w Polsce i to sprawia, że kobiety mają szansę rodzić w komforcie.
Mazowieckie szpitale oferują profesjonalne wsparcie dla przyszłych rodziców. Dodatkowo od połowy lipca każde dziecko, które przychodzi na świat w marszałkowskich szpitalach, otrzymuje niespodziankę w postaci powitalnej wyprawki Witaj na Mazowszu.
Rozwój agroturystyki, wsparcie przedsiębiorczości, poprawa infrastruktury oraz aktywizacja młodzieży i seniorów to tylko niektóre z inicjatyw, które będą możliwe dzięki unijnym funduszom dla Mazowsza. 30 lokalnych grup działania z województwa mazowieckiego otrzyma łącznie aż 324 miliony złotych.
Do lokalnych grup działania z województwa mazowieckiego trafi ponad 300 milionów złotych z funduszy unijnych dla Mazowsza.
Dzisiaj na Mazowszu jest 30 takich grup. Dofinansowanie do tych grup zarówno na realizację strategii, jak i na funkcjonowanie jest 324 miliony złotych, z czego 60 milionów to jest na funkcjonowanie tych lokalnych grup, a pozostała część to są środki na realizację lokalnych strategii rozwoju.
Lokalne strategie rozwoju to dokumenty, które określają, jakie projekty i w jakim zakresie będą mogły być realizowane na terenie działania danej grupy. Rozwój przedsiębiorczości i agroturystyki, lepszy dostęp do małej infrastruktury czy aktywizacja seniorów to projekty, na które zostanie przeznaczone najwięcej środków.
Te lokalne strategie różnią się w poszczególnych grupach, bo lokalne strategie pokazywały, jakie są potrzeby na danym terenie i dlatego też mogą być różne działania.
Te pieniądze trafią do przede wszystkim przedsiębiorców, tych, którzy chcą podjąć starania o to, aby być przedsiębiorcami oraz rozwijać swoją firmę. Dla samorządów na realizację małej infrastruktury publicznej w zakresie kultury, sportu i rekreacji. No i oczywiście dla organizacji pozarządowych.
Doszły działania związane, znaczy dedykowane dla rolników. Czyli tutaj zagrody edukacyjne i gospodarstwa agroturystyczne. Też dużo działań związanych planujemy, związanych z tworzeniem, czyli z premiami na utworzenie działalności gospodarczej i na wsparcie istniejącej działalności.
Dodatkowe środki z funduszy europejskich dla Mazowsza pozwolą także realizować projekty z obszaru kultury, turystyki czy edukacji.
Samorząd województwa wesprze rozbudowę Szpitala Czerniakowskiego w Warszawie, co zapewni większą liczbę łóżek i lepszą opiekę pacjentom. Powiększony zostanie oddział chirurgii ogólnej i onkologicznej, a oddział neurologii zostanie przebudowany i zmodernizowany.
Oddział chirurgii ogólnej i onkologicznej w Szpitalu Czerniakowskim wymaga rozbudowy. W tym momencie placówka jest w stanie przyjąć tylko 45 pacjentów. Ze wsparciem przychodzi samorząd województwa.
Jest to niezwykle ważna informacja, ale także konieczna. Tutaj niestety choroby onkologiczne, które w społeczeństwie doświadczamy coraz częściej, widzimy, że ta interwencja chirurgii onkologicznej jest bardzo potrzebna.
Całość zadania inwestycyjnego to kwota ponad 7 milionów złotych, z czego 4 miliony to będzie właśnie wsparcie z Sejmiku Województwa Mazowieckiego. To zresztą kolejne środki finansowe, jakie trafiają do naszych miejskich szpitali.
Dzięki rozbudowie szpital zyska 9 dodatkowych łóżek. W nowej części budynku znajdzie się również sala do chemioterapii z 5 stanowiskami do podawania wlewów. Placówka wzbogaci się również o nowy sprzęt medyczny, m.in. mammograf, system do prześwietlania wycinków, USG, kolonoskop czy gastroskop.
Każde dofinansowanie jest bardzo cenne. Szpital Czerniakowski jest szpitalem, który wymaga wielu inwestycji i nakładów.
W ciągu ostatnich kilku lat samorząd województwa dofinansował warszawskie szpitale kwotą kilkudziesięciu milionów złotych, w tym także budowę SOR-u w Szpitalu Czerniakowskim.
Jak zmienił się region płocki i ciechanowski przez dwie dekady członkostwa w Unii Europejskiej? Podsumowujemy wsparcie unijne i jego efekty.
Województwo mazowieckie jest najszybciej rozwijającym się regionem w Polsce i czołowym w Europie. Mazowsze ma też najwyższe PKB. Ważną rolę w aspekcie rozwoju regionu odegrały środki unijne.
Tutaj jest nasz potencjał naszych przedsiębiorców, naszych rolników, całej sfery usług, no ale też oczywiście środków unijnych, których zaabsorbowaliśmy na poziomie wojewódzkim ponad 20 miliardów.
Ze środków unijnych skorzystał subregion płocki. Efekty wykorzystania środków unijnych można zauważyć m.in. w Europejskim Centrum Artystycznym imienia Fryderyka Chopina oraz w Sierpeckim Skansenie.
Ponad 17 milionów złotych, oczywiście wkład własny samorządu województwa mazowieckiego. I od tego się zaczęło. Od dużego projektu, który pozwolił na to, żeby obiekt działał tak, jak działa w tej chwili.
Korzystaliśmy jako muzeum na wybudowanie kompleksu hotelowego na terenie Muzeum Wsi Mazowieckiej, jak i z remontu zabytkowego ratusza.
W Zakładzie Doskonalenia Zawodowego w Płocku odbyła się konferencja dotycząca wykorzystania środków unijnych.
W ciągu tych ostatnich dwóch dekad zrealizowaliśmy 86 projektów Na łączną kwotę prawie 56 milionów złotych.
My kształcimy uczniów na miarę XXI wieku. W związku z tym oni muszą znać najnowocześniejszy sprzęt kosmetyczny, ponieważ trafią do różnych salonów i muszą wiedzieć, jak ten sprzęt się obsługuje, do czego służy, żeby pracodawca był z niego zadowolony.
Dynamiczny rozwój wspierany przez dofinansowanie z Unii Europejskiej można zauważyć również w regionie ciechanowskim. Jednym z czołowych projektów jest tzw. transport multimodalny. Dzięki wsparciu unijnemu powstała m.in. wschodnia obwodnica Ciechanowa czy przebudowano ulicę Sienkiewicza.
System informacji pasażerskiej, zakup dwóch autobusów niskoemisyjnych i budowa park and ride przy dworcu kolejowym w Ciechanowie.
Zmieniło się mocno, są nowe ścieżki rowerowe, bardzo na przykład ze znajomymi jeździmy często na przykład do Pinogóry.
Teraz to już, no i to w ogóle to ta infrastruktura, wszystko pozytywnie działa. Jak się mówi, nie mam do tego żadnych zastrzeżeń.
Zadowolona jestem ze zmian, ze ścieżek rowerowych, po których do ubiegłego roku się poruszałam.
Bez funduszy europejskich ciężko by było wykonać jakiekolwiek inwestycje. Dlatego powiat jako samorząd aplikuje w każdy możliwy sposób o środki europejskie, jak również inne, ale głównie europejskie.
Dzięki środkom unijnym i dotacjom celowym samorządu województwa mazowieckiego udało się zrealizować wiele projektów. Przywróciliśmy w przestrzeni obiekty, które tu historycznie istniały.
W ciągu 20 lat w regionie ciechanowskim zrealizowano ponad 950 projektów, a w regionie płockim ponad 750.
Wybitny śpiewak operowy Wiesław Ochman odebrał nagrodę imienia Cypriana Kamila Norwida Dzieło Życia. Statuetki norwidowskie za dzieło lub kreację otrzymali także Piotr Cieplak, Marek Wojciech Dróżdż, Maciej Grzybowski i Tomasz Tyczyński.
Podczas uroczystej gali w Teatrze Polskim w Warszawie zostały wręczone nagrody imienia Cypriana Kamila Norwida. W tym roku kapituła przyznała 12 nominacji w czterech kategoriach: literatura, muzyka, sztuki plastyczne i teatr.
Tych statuetek wręczyliśmy już 110. Dzisiaj wręczymy kolejnych 5. Rzeczywiście co roku nagradzani są najwybitniejsi z wybitnych twórców, którzy tworzą na Mazowszu, których dzieła tutaj powstają.
Statuetkę w kategorii literatura otrzymał badacz literatury, krytyk i dziennikarz Tomasz Tyczyński za swój debiut literacki zbiór opowiadań Nieuzasadnione poczucie szczęścia. Nagrodę za koncepcję i realizację ósmego festiwalu 3-4 Konteksty, kontrasty, konfrontacje odebrał Maciej Grzybowski. Marek Wojciech Dróżdż został doceniony za wystawę fotograficzną Obiektywnie, którą można było oglądać w Konstancińskim Domu Kultury Hugonówka. W dziedzinie teatru w tym roku nagrodzony został Piotr Cieplak za reżyserię spektaklu Czekając na Godota Samuela Becketta.
Jest oczywiście radość.
Nie pisze się dla nagród, tylko dla siebie i czytelników, ale dla nagród też, bo one jednak jakoś tam dowartościowują i zawsze to po prostu przyjemne, że ktoś przeczytał, docenił i przeczytał głębiej może niż w takim pośpiechu.
Została także przyznana nagroda Dzieło Życia za całokształt twórczości. Tę przy owacji na stojąco odebrał jeden z najwybitniejszych artystów operowych świata, tenor liryczny Wiesław Ochman.
To jest wspaniała nagroda, dlatego że z dwóch powodów. Po pierwsze, nie spodziewałem się jej zupełnie, a po drugie jest to nagroda, która w pewnym sensie ocenia społecznie moją działalność przez w sumie 60 kilka lat.
Laureaci otrzymali 35 tysięcy złotych. Nominowani natomiast wyróżnieni zostali imiennymi medalami i nagrodami pieniężnymi w wysokości 13 tysięcy złotych. Nagroda Norwida przyznawana jest przez Sejmik Województwa Mazowieckiego od 2002 roku.
I to wszystko, co dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.